Miau, miau. To tu jest, to mały kotek. Miau, miau, miau. Kotek biegnie, tup, tup, tup. Kotek skacze, hop, hop, hop. Pomachaj łapką tak, jak on. Miau, miau, miau. Hau, hau, kto to taki? To mały piesek, hau, hau, hau. Piesek biega, bęc, bęc, bęc. Piesek merda, mach, mach, mach. Pokaż ogonek taki, jak on. Go, hau, go. Ko, ko, ko. Kto tam dziobie, to mała kurka. Ko, ko, ko. Kurka dziobie, pik, pik, pik. Kurka klaszcze, klek, klek, klek. Zrób skrzydełka tak, jak ona. Ko, ko, ko. Miau, hau, koko, wszyscy w krąg. Miau, hau, koko, zatańcz hop. Kotek, piesek, kurka też. Bawią się raz, dwa, trzy. Tupnij nóżką, tup, tup, tup. Klaszcz w rączki, klap, klap, klap. Zrób skrzydełka, skacz jak pies. Miau, hau, koko, jeszcze raz.